Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Szczegółowa instrukcja demontażu i wymiany rury dolotowej tłumika w samochodzie V A Z dwa tysiące sto dziesięć dwa tysiące sto dwanaście. Film o wymianie pofałdowania w Opel Vectra. Ludzie nazywają cały układ wydechowy samochodu tłumikiem. Ale w rzeczywistości tłumik jest tylko częścią układu. Układ wydechowy składa się ze ścieżki wyjściowej, kolektora, rury dolotowej, katalizatora, rezonatora, rury środkowej i tłumika. Awaria przynajmniej jednego z tych elementów będzie miała wpływ na działanie całego samochodu. Awaria rury dolotowej może zostać wykryta nawet przez kierowcę. Towarzyszyć jej będzie głośny ryk, niestabilność pracy silnika, a w konsekwencji tworzenie się sadzy na elementach, przedostawanie się do kabiny spalin. Przyczyny awarii układu wydechowego. Jest to spowodowane głównie uszkodzeniami mechanicznymi lub korozja. Silne wahania temperatury, wnikanie wody i soli mają negatywny wpływ na ogólny stan techniczny układu wydechowego. Nie zaleca się jazdy takim samochodem, konieczna jest pilna wymiana części samochodowych, gdyż może to doprowadzić do jeszcze droższych napraw. Tego typu naprawa nie jest zbyt skomplikowana, więc jeśli posiadasz niezbędne narzędzia, jasne instrukcje i kilka przydatnych wskazówek, możesz przeprowadzić taka wymianę samodzielnie. Wymiana rury dolotowej tłumika. Przyjrzyjmy się etapom samodzielnej naprawy. jeden. W przypadku modeli z silnikami V A Z dwa tysiące sto jedenaście i dwa tysiące sto dwanaście najpierw należy odłaczyć biegun ujemny od akumulatora. W przypadku V A Z dwa tysiące sto dziesięć nie ma sensu tego robić. dwa. Odkręcić dwie śruby mocujące neutralizator do rury dolotowej i wyjąć śruby ze sprężynami. Trzecie z otworu w nadwoziu samochodu wyjąć uchwyt przewodu czujnika tlenu. cztery. Odpiąć plastikowy zatrzask i odłaczyć czujnik tlenu oraz wiązkę przewodów. Piąte zagiać krawędzie dwóch płytek, jeden, i odkręcić cztery nakretki mocujące rurę wydechowa do kolektora wydechowego. Nakretki mogą być zakryte przez rurę dolotowa. Szóste w modelach samochodów z silnikiem V A Z dwa tysiące sto dwanaście rura dolotowa jest przymocowana do kolektora wydechowego za pomocą sześciu nakretek. siedem. Odkręć dwie śruby mocujące wspornik do nadwozia. Ósme. Następnie można wyjąć rurę dolotowa wraz ze wspornikiem i uszczelka. dziewięć. Odkręć czujnik tlenu. dziesięć. Odkręć dwie nakretki mocujące i zdejmij wspornik z rury wydechowej. Jedenaste. Zdejmij o-ring ze starej części. Jeśli jest uszkodzony, należy go wymienić. Jeśli jest w dobrym stanie, zainstaluj go na nowej rurze dolotowej. Dwunaste. Wymień uszczelkę rury dolotowej, jeśli jest uszkodzona. Trzynaście. Następnie należy sprawdzić płaskość powierzchni kołnierza na układzie wydechowym samochodu.
W tym celu można wziąć metalowa linijkę i przyłożyć ją do kołnierza. Jeśli linijka nie przylega ściśle, oznacza to, że rura dolotowa wymaga wymiany. Czternaste. Zamontuj nowa rurę dolotowa w podobnej, odwrotnej kolejności, zgodnie ze schematem demontażu. Po montażu dokręć wszystkie nakrętki mocujące, zaginając krawędzie płytek blokujących. Wideo. Wymiana tłumika w Hyundai Sonata pięć, wymiana pofałdowania w Oplu Vectra.